Hejka, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Jest ze mną Kucyk i jest Kana, która przed chwilą się wytarzała i zaraz dam wam tutaj fragment, w sensie filmik, jak się tutaj e, wytarzała. Ojeju! <laughs> O Boże, Kana! Ja pidi. Dziecko drogie, dobrze, że zrobiłaś to przed czyszczeniem. <laughs> Kanuś! Na lonżowniku właśnie. Więc wiem, kto tu kurde wchodzi i się tarza wiecznie. Tak, teraz idzie tutaj tak, o, proszę bardzo. Dzisiaj czyszczę koniki, lonżuję kucyka. Kucyka tutaj przeczyściłam troszeczkę. Założony ma halterek. Skubię sobie tutaj jeszcze jakieś trawę. Ten warkoczyk. Właśnie, bo mają warkoczyki, już wam pokazuję. Gdzieś tam troszeczkę. Super. Patrzcie. Jakie piękne. Tylko wiatr wieje i tak teraz, kurde, nie jest pięknie. Ale no. Dobra, wiecie co? Wypuszczę Kanę. Tylko muszę to jakoś zrobić tak, żeby kucyk nie wybombił. Um, no. Tak. Więc chowam telefon, próbuję coś zrobić. Kucyka już tutaj podpiętego pod lążę. I idziemy sobie na środeczek. Sobie pójdziemy, prawda? Kubuś? Co to za szczur? Co to za szczurek jesteś? No co, tam się nic nie dzieje. A? Kucyk już skończył. A z Kanusią zrobimy w sumie tylko czyszczonko. Bo jest brudna, bo się wytarzała. I no. Chodź, nie bój się, to tylko sznurek. O Jeziu. No chodź. Chodź, biedacku. Chodź. Jest jaka brudna. Poczekaj, ja zamknę. Poczekaj, ja zamykam. Zamkniemy. No poczekaj, Niuniu.
Tu zamykamy. O, pięknie. Bierzemy szczotki. A, tutaj jeszcze marcheweczkę. Chcesz marcheweczkę? Proszę. Weźmiemy sobie Magic Brusha. O, proszę. Trochę ten piach. A weźmiemy. Kanusz. Akurat musiała się, kurde, w piachu wydarzyć. Tutaj, tu no, daj już. Troszeczkę. Nie no, warkoczyki też trudne. Dobra. Tak trochę da się teraz. Dobra, git. Sorry, sorry. Sorki. Jest Marykana. Ja się wczoraj czyściłam. Jak ty dziecko drogie, się nie wytarza się, wiesz ty co? Się kurde pampersy będę nakładać. Się nie osrał. No serio. Tam schodzi. Nie, wara do moich marchewek. Wara do marchewek. No. A mi za nie ma. Zostaw. Nie. Dobra, to już czysto ogólnie. Zostaw to. A teraz to nie mam. Taka mam fajne miejsce, patrzcie. Czekajcie, może myśleć. Ja teraz się będzie podobać, ale ma fajne miejsce. O. Tutaj? Widzicie, trochę tak robi warkami, nie bardzo, ale robi. Podoba się? Tutaj? Tak? Kucyk. Dobra, myślałam, że tutaj marchewek. Sorry za dźwięki w tle, ale tam ktoś coś robi, tam ktoś coś robi. E, więc no, sorry. Ale zrobimy teraz Kanie rozciąganko i masaż. Trochę jeszcze przeczyszczę.
Tak, podoba się ci? W ogóle to jest takie fajne. Jak widać jej, że się podoba. I tak ma kopytko. Tak wiecie, tak ustawione. To jest, tak, to jest taka, że się podoba. Jest roz-, rozluźniona. Ale to jest fajne, bo ona nigdy nie jest rozluźniona, ona ma całe spięte ciało. Tak, tak robi nóżką. To jest takie słodkie. I takie fajne, wtedy wiem, że jej się podoba. Dobra. Czekajcie. O, mamy kopytko. Nóżka. Tak. Jeszcze wywaliłam, co? Kopytami. Dobrze. Mogę? Dobrze. Super. Dobra. O. Tak, mam nadzieję, że będziecie widzieć. Mamy tu marchewy. Już ty chcesz już, co? A ty idź mi. Nie, bo mi zwalisz. Idź mi. Idź. Idź mi. Idź mi, bo mi zwalisz. Tak, dobry koń. No kurwa! Kucyk zwalił telefon. Jak zwykle. O Jezu. Tak. Brawo, koń. Super. Jakieś w kieszeniach? Ma jeszcze czegoś. Idź mi stąd, bo mi zwalisz telefon. Idź mi. Proszę mi stąd. Tak. Brawo. Dobry koń. Tak, nie ma więcej. Ale zrobię masażyk, dobrze? Chodź tutaj. Super.
Po masażu idziemy sobie pochodzić troszkę. O Jasiu, jaki zrelaksowany koń. Nie musisz szybko, można pomalutku. No. Chodź. Zmienimy sobie stronę. Super. Ona sobie skupię trawkę. Jednak? Chciałaś. Jedz sobie. No. Super. Idziemy dalej? Trawkę? No to trawkę.
Już się wypuszczam. Chodź. Drożko. Bierzemy uwiąz. Czekaj. No idź sobie. Jeszcze kucyka będzie miał takiego. Idź sobie troszeczkę. Nie. Marchewa. Su. O, boli? Słodki. Słodki jesteś. Serio? Damy im jeszcze marchewkę. Nie bój się. A marchewkę? Super. Dam jeszcze kanię.
Nie, ja idę dać Kanie. Ty ją dostałeś. To masz. Aport. <laughs> Chcesz? Marchewkę. Chcesz? Super kobysia. Dorzucę wam trochę siana. Jeszcze co? Nie mam więcej. Pusto. Pusto. A, mam brudne ręce. Co? Jestem teraz w stajni i będę sprzątała boksy. No bo już by się w sumie przydało. Więc idę sprzątać. Biorę łopatę. Muszę się jeszcze po widły, czekajcie. Idę po widły. Mam widły. I lecę sprzątać. Najpierw Kuby boks, a później kanę. No. Już by się przydało. Więc lecę sprzątać. No. Super! Brawo! Brawo! Super! Tak!